Wznawiam posiedzenie. Głos zabiera teraz pan Zenon Gadaj. Proszę o umożliwienie panu zabranie głosu w czasie wysłuchania. Bardzo pana proszę, 2 minuty.
Szczęść Boże szanownej komisji i zebranym gościom. Jestem za odrzuceniem wszystkich czterech projektów aborcyjnych i chciałbym przedstawić, co na ten temat mówi ojciec Pio. Tak przerażającego grzechu trzeba się bać. Kiedy ludzkość zatraci swój lęk przed aborcją, będzie to najgorszy dzień dla ludzkości. Aborcja to nie jest tylko morderstwo, to również samobójstwo. Tak, samobójstwo ludzkości. Będziesz to w stanie zrozumieć, kiedy zobaczysz ziemię zaludnioną z ludźmi starymi, wyludnioną zaś z dzieci, opustoszałą jak pustynia. Gdyby przynajmniej przez jeden dzień nie popełniono grzechów przeciwko rodzącemu się życiu, w zamian Bóg dałby światu pokój i ustanie wszelkich wojen. Tu dochodzimy do sedna tego, czym jest aborcja. Nie jest to tylko zbrodnia przeciwko ludzkości, zbrodnia okrutna i wołająca o pomstę do nieba, ale zbrodnia przeciwko planowi Bożemu, ponieważ każdy człowiek jest do czegoś powołany. Pomyśl tylko, jak wielu potencjalnych żołnierzy, piekarzy, murarzy, architektów, lekarzy, pielęgniarek, strażaków, księży, zakonników i można by tak długo wymieniać. Jak wielu z nich zostało zamordowanych w procederze aborcji. Pan Bóg stworzył człowieka dla swojej zewnętrznej chwały. Stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. Stworzył człowieka, żeby odzwierciedlał konkretne doskonałości Boże. W tym konkretnie pomyśl, jak bardzo grzech aborcji obraża Pana Boga. Szanowną Komisjo, nie bierzcie tego ciężaru na siebie, tego grzechu ciężkiego na swoje ramiona. Nie niszczcie siebie, swoich rodzin, naszej ojczyzny. Wszyscy za to gorzko zapłacimy. Niech Bóg was błogosławi.
Bardzo dziękuję.